Pamiętasz jeszcze, jak byłeś mały? Strzelam, że bałeś się dentysty, baby od majzy i tego, że połykając pestki wyrośnie ci drzewo w brzuchu. A gdybym powiedział ci, że twoja bateria ma jeszcze 3% mocy, czy wstaniesz i pobiegniesz do gniazdka? To jest dopiero strach. Prawdziwy, nieposkromiony, przeszywający cię na wskroś. Czy potrafisz wyobrazić sobie świat bez elektryczności? Zero prądu, zero zasilania, zero elektroniki. To brzmi totalnie abstrakcyjnie i pachnie jak apokalipsa. Taka wizja pokazuje, jak bardzo jesteśmy uzależnieni od prądu. Dziś nasze leniwe tyłki wozimy praktycznie zawsze i wszędzie, a środki transportu coraz częściej przechodzą na zasilanie bateriami czy akumulatorami. Samochody, autobusy, to wszystko już śmiga zasilane elektrycznością. Idąc tym tropem, chcemy dziś wbić się w ten elektryczny trend i stworzyć wozidło zasilane prądem, a dokładniej wkrętarką akumulatorową. Ze sztabą wcześniej kulturalnie debatowaliśmy o tym, co można przerobić, aby było zasilane elektrycznie. Wybór padł na hulajnogę, mimo że z tymi sprzętami mamy tyle wspólnego, co z taksydermią. Jednak przy tym projekcie nie będziemy działać w pojedynkę. Każdy z naszej ekipy otrzymał konkretne zadanie w związku z tym projektem. Sztaba zajmie się załatwieniem hulajnogi. Jako życiowa żyła powinien dorwać coś taniego. Abi i jego sprawne roczki zajmą się montażem zestawu napędowego. Arczi będzie odpowiedzialny za dodatki i nada odpowiedni sznyt naszej elektrycznej hulajnodze. A Primosz? No cóż, na Primosza spadnie nagranie oraz montaż efektów końcowych gotowej hulajnogi. Wyzwanie ciekawe, głowy pełne pomysłów, więc zaczynajmy.
Kupując hulajnogę musiałem wziąć pod uwagę szereg czynników i różnych zmiennych. Ludzie patrzą na cenę, jakość, wygląd, no i na przeznaczenie hulajnogi. Ale dla mnie liczyła się jedna, najważniejsza zmienna – udźwig. Analiza mojej wagi, jak i wagi chłopaków ukazała straszną prawdę. Jesteśmy grubaskami i ważymy dużo. Bardzo dużo. Ale idąc budżetowo, zacząłem szukać takiej do 100 kilo. No cóż, będzie trzeba powiedzieć chłopakom, że czas na dietę. Siedząc na tyłku przy kąpie, poszukiwania zacząłem klasycznie. Wiecie, ogłoszenia w serwisach, sklepy sportowe, biuro rzeczy znalezionych. W trakcie poszukiwań rosły też wymagania. Oczyma wyobraźni już widziałem, jak nawalamy podskoki, salta, grindy i inne angielskie słowa. Nie, to nie przejdzie. W sumie częściej to chyba będziemy szaleć po bezdrożach. Nie, w sumie nie, się połamiemy. No to może coś wyścigowego. Nie, to też nie. Nasze wymagania i możliwości są znacznie, znacznie inne. Skoro określiłem, czego potrzebuję od hulajnogi, to poleciałem do sklepu. Tutaj wybór był całkiem spory. Szukając czegoś o dużym udźwigu i w szkockiej cenie, po długich bojach i wielu, wielu testach, postawiłem na jeden model. Miałem nadzieję, że chłopaki będą zadowoleni. Ja byłem i to bardzo. Zadowolony i w sumie mocno podjarany, zabrałem swoją hulajnogę do lasu. Jeździliśmy też w nocy. Była składana, więc trzymałem ją w domu. Po prostu pasowaliśmy do siebie.
Jednak wszystko, co piękne, szybko się kończy i musieliśmy się rozstać. Niestety Abi już czekał, aby wziąć moją piękną w obroty.
Dostałem najbardziej odpowiedzialne zadanie. Jak wyjdzie, to czeka mnie chwała i szacun na dzielni. A jak coś się spierdzieli, to naprawię i będzie działało. Technicznie temat nie był aż tak wymagający, co nie zmienia faktu, że w trakcie prac pojawiły się pewne problemy i wyzwania. Na szczęście w każdym momencie mogłem liczyć na pomoc chłopaków i oczywiście na specjalistyczne poradniki. Całą pracę zacząłem od usunięcia niepotrzebnych w moim mniemaniu elementów hulajnogi, czyli hamulca i tylnego koła. Natomiast aby zaprojektować podstawę pod napęd, to najpierw rozrysowałem i zaprojektowałem ją na kartonie. Dzięki temu wymiary dokładnie udało się przenieść na sklejkę, pamiętając o wycięciu otworu na koło, które wziąłem z małego rowerku. Zrobiłem też z kątowników najprostsze mocowanie do osadzenia koła i do zamontowania wkrętarki. W końcu to ona będzie silnikiem w tym projekcie. Zadbałem o to, aby jednostką napędową była ta najmocniejsza z możliwie najbardziej pojemną baterią. Najgorzej było zamontować zębatki, ustalić ich wielkość, no i ilość zębów, bo od tego zależała po prostu moc i prędkość naszego bolidu. Metodą prób, błędów i kombinacji alpejskich udało mi się znaleźć coś takiego jak mocowanie od otwornicy puszkowej, do której dokręciłem zębatkę z 30 zębami. Po umieszczeniu we wkrętarce działa, więc zostawiłem i dłużej nie zastanawiałem się nad tym tematem. Z drugiej strony idzie łożysko, pomoże to w utrzymaniu tego w linii. Boki obudowy też są z drewna, więc to w sumie tylko dobre odmierzanie i proste cięcie. Nie zapomniałem o lince gazeł, która łączy kierownicę z wkrętarką. Tutaj będzie popychany kciukiem, jak w kładzie. Na koniec góra do obudowy. Wygląda to trochę topornie, ale przecież mamy Archiego, który nawet z 40% miksu mięsa oddzielonego mechanicznie z dyktą i odrobiną bibuły potrafi zrobić ostrego na cienkim.
Ja zajmę się wyglądem oraz dodatkowym wyposażeniem hulajnogi. Wiadomo, diabeł tkwi w szczegółach i właśnie o nie miałem zadbać. W sensie o szczegóły, a nie o diabła. A może o diabła? Kurde, nieistotne, sami wiecie, o co chodzi. Sama hulajnoga z napędem elektrycznym jest całkiem spoko, ale brakuje mi kilku elementów. Jest niepełna niczym iPhone bez złącza jack, klawiter bez gadżetów, Warsaw Shore bez picia do zgona, czy kebab bez ostrego sosu. Niby można się najeść, ale człowiek czuje, że czegoś brakowało. Aby poczuć to, czego potrzebuje nasza hulajnoga, musiałem udać się do mojego miejsca medytacji, zadumy i wiecznie płynącej inspiracji. Po skończonym seansie już wiem, co trzeba zrobić. Powiedzielibyście, że pierwszą rzeczą powinno być malowanie. No i fakt, nawet bym nie pytał chłopaków o ich preferencje kolorystyczne, bo takie rozmowy zawsze kończą się tym samym.
Walnij to na biało.
Na biało.
Stwierdziłem więc, że najlepiej będzie zaprojektować na kompie grafikę i przykleić jako gotowe nalepki. Zrobiłem po swojemu i moim zdaniem wygląda naprawdę super. Po drugie, głośnik bezprzewodowy. Po trzecie, trąbka.
Zawsze mnie to jarało i szczerze Wam powiem, nie wiem czemu. Po czwarte, uchwyt do telefonu szczególnie spodoba się wszystkim, którzy kochają statystyki. Sprawdziło się nawet klasyczne Endomondo. Wyświetla przecież trasę, odległość i oczywiście prędkość. No i na koniec oczywiście koszyk na zakupy. Bo plecak plus koszyk daje więcej miejsca na browary. Czysty profit. Moi drodzy, Pimp My Hulajnoga uważam, że zakończy się sukcesem.
W końcu przyszedł czas na efekty końcowe. No i wszystko ładnie, pięknie, ale chyba ktoś pominął tutaj jedną z najważniejszych rzeczy. Mianowicie budżet. Moje środki wynosiły okrągłe zero. Jedyne, co mogłem dodatkowo wykorzystać, to naszą ekipę kamerzystów, aby nagrać ujęcia pod wizję efektów. To nawet klamer w swoim formacie kulinarnym na pobitych garach ma więcej kasy. Plan był prosty. Zrobić to szybko, dobrze i na temat. Jednak samo tworzenie ujęć, rozplanowanie tej całej pracy, kamery, zgranie otoczenia i ludzi, no, zajmuje trochę czasu. Ze względu na brak kasy na modelki i modelów, brałem, co miałem pod ręką, a jeszcze przecież czekał mnie montaż i złożenie tego w całość. Na szczęście moim sojusznikiem była jak zwykle kawa, dzięki której montaż został zakończony na czas. Oczywiście po przesunięciu dwóch deadline'ów. Tak czy inaczej, nie będę Wam opisywał całego procesu składania filmu i końcowych ujęć. Tutaj liczył się efekt, a nie droga do jego osiągnięcia. No, myślę, że wyszło to całkiem spoko. Zresztą sami obczajcie.
There's no competitors, I'm ever so confident. I'm repping for my continent, not looking for a compliment. When I break through, I'm coming to America, tearing down the barriers, repping for my area. Now I'm surrounded by a dream team, sitting on top of the league, supporting the grand vision I see. Spotlights on me, riding lyrically, 'cause I float like a butterfly, sting like a bee. I smile when I speak, as I ride in the beat. First black prime minister delivered his speech. That one day my people are free. A true poet like me is simply what the world needs to see. Someone that's sincere, the gracious. And as I shift from the fifth into the sixth gear, I take it to a whole new level. My foot is on the pedal. I'm highly instrumental with breath. Check. Everybody's looking forward to what comes up next. I'm here to change the game with style and finesse. Something fresh for the World Wide Web. And I just wanna make a mark so you never forget. There's no competitors, I'm ever so confident. I'm repping for my continent, not looking for a compliment. When I break through, I'm coming to America, tearing down the barriers, repping for my area. I smile when I speak, as I ride in the beat. First black prime minister delivered his speech. That one day my people are free. A true poet like me is simply what the world Needs to see someone that's sincere. The critics just stare. And as I shift from the fifth into the sixth gear, I take it to a whole new level. My foot is on the pedal. I'm highly instrumental with breath of fresh air.
Słuchajcie, jesteśmy naprawdę zadowoleni z tego projektu. Te cudo wyciągało w granicach 30 km na godzinę, ale brakowało mi tutaj jednego, a mianowicie zapachu spalin. Zostawcie nam łapkę, zostawcie nam suba, a w kolejnym odcinku przerobimy tą hulajnogę na spalinowego potwora. Zobaczcie też nasze inne projekty i widzimy się już w kolejnym odcinku.
Na razie! Wow!